W firmie Forever na Kópavogur w Islandii. Kópavogur to nie Reykjavik. Chciałabym Wam dzisiaj przedstawić dwa oto takie zestawy. Ja zapomniałam statywu, także troszeczkę tutaj jest niewygodnie, ale mam nadzieję, że będzie widać. To jest zestaw właśnie C dziewięć. Zestaw C dziewięć to jest zestaw oczyszczający właśnie, żeby się dobrze czuć lub jeżeli mamy troszeczkę nadwagi, żeby się oczyścić. Co w takim zestawie jest? To znajdziemy in-, informacje, to jest po islandzku ta informacja. One są w każdym języku, w którym Forever jest w danym kraju. Także jeżeli ktoś z Polski jest, to otrzyma taką ulotkę w Polsce po polsku. A jeżeli mieszka tak jak tu na Islandii, nie zna islandzkiego, zawsze tą ulotkę można ściągnąć z internetu. W zestawie, w zestawie mamy jeden miąższ czysty aloes, to jest około dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek osiem bodajże procent czystego miąższu aloesowego, e, wyprodukowanego dzięki właśnie firmie Forever, która ma na to patent. I miąższ to jest tylko miąższ, bez tego zewnętrznego zielonego liścia, od którego po prostu można dostać biegunki i ludzie się mogą źle czuć. Do tego dostaniemy taki fajny fitowy shaker do naszych shake'ów. E, shake'i są tutaj, koktajle. Koktajle proteinowe mają dosyć dużo protein, bo dwadzieścia cztery gramy, w Stanach bodajże osiemnaście, na Europę jest dwadzieścia cztery. E, mamy jeszcze jeden właśnie zestaw miąższu. Dwa litry razem otrzymujemy takiego miąższu na oczyszczenie i to jest na dziewięć dni. Przez te dziewięć dni wypijamy ten cały miąższ. E, do tego mamy książeczki. Książeczka właśnie o ta informująca o produktach, o wszystkim, co właśnie dotyczące jest takiego właśnie odchudzania się, jakie produkty, jak używać, do czego są. O, tu jest fajnie po angielsku. Tu jest właśnie dla nas taki przewodnik, w którym sobie zapisujemy, co w dany dzień robiliśmy, ćwiczyliśmy, jedliśmy i tu właśnie nam pokazuje, co, jak planować dzień na przykład, czy yy, który dzień i, i, i no po prostu to, co są też przykłady, przykłady dań, jakie po prostu spożywać, na przykład chicken, chicken i rice, yy, kurczak i ryż, yy, ten, yy, no, łosoś, burrito, świnia z fasolą, jakaś pasta nocna, tak się nazywa pasta nocna, yy, ten indyk, yy, ser z, o, z grzybami, omlet ze, ze słodkim ziemniakiem. Także widzicie, po prostu to jest to, plus, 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 plus. E, do tego dostajemy taki zestaw. Ja go w tej chwili nie otworzę, ponieważ to jest, mm, to jest po prostu dla kogoś i ja w tego nie otworzę w tej chwili, ale tutaj mamy właśnie takie napisane, co tutaj się znajduje. I tutaj, jak widzicie, mamy Forever Garcinia, Garcinia, tutaj jest. Forever Garcinia Plus. To są tabletki na, na po prostu, żeby nie czuć się głodnym. One nas wypełniają i opinia właśnie wielu kobiet, które to stosowały, była taka, że to są najlepsze tabletki, bo naprawdę nie czuły się głodne. Forever Fiber, czyli Forever Błonnik. Błonnik, prawda, oczyszcza nam jelita, miąższe aloesowe też to powodują, także właśnie to powoduje, że się oczyścimy bardzo dobrze. I Forever Therm to jest, to są tabletki na, na tak jakby podwyższenie troszeczkę temperatury ciała, żeby właśnie to się wszystko nam szybciej spalało, te wszystkie tłuszcze. Także to jest do tego. I to jest zestaw przygotowany specjalnie na te dziewięć dni. Tu są wyliczone tabletki na każdy dzień, dwa razy dziennie są tableteczki. Także ja to schowam, bo to, tak jak mówię, to po prostu jest nie dla mnie. Także chcę to ładnie schować. Okay. Tutaj mam zestaw numer dwa. W sumie nazywa się zestaw numer jeden. O. Nazywa się fit jeden. F jeden. F jeden. F jeden. Co to jest F jeden? F jeden to jest właśnie fit, zestaw, który jest na to, żeby zaczynać zrzucać tą wagę już tak konkretnie po oczyszczeniu. I to jest zestaw na trzydzieści dni. W tym zestawie, w tym zestawie znajdziemy oczywiście ulotkę, która również jest dostępna w języku polskim na internecie, nie ma z tym problemu. Znajdziemy również dwa zestawy, dwa, dwa zestawy protein, szejków proteinowych, koktajli. Jeden jest czekoladowy, a drugi jest waniliowy, ale w zestawie znajdziecie albo waniliowy, albo czekoladowy. Mi się udało tutaj zamienić, dziewczyna chciała spróbować czekoladowy, ale ogólnie zawsze jest albo czekoladowy,
Hundrað sjötíu og sjö fjörutíu og níu.
Uh, þrjár tannkrem.
albo waniliowy. W tych zestawach można sobie wybrać.
Má ég ekki sex, nei, tólf í kassa. Ég ætla að fá sex af þessu og sex af
Do tego dostaniemy taki bidon, to jest bidon do wody,
Berry.
Nei, hérna.
żeby właśnie dużo wody pić, żeby to oczyścić się dalej i żeby jednak nie, nie spowodować jakiegoś odwodnienia.
Belly hérna Royal hérna.
Są książki, znowu podobne, właśnie instrukcja obsługi, jak to, jak to używać, o ta F jeden, podobna do tego C dziewięć, też mamy na dany dzień, cały plan jest konkretny zrobiony.
Þá ertu með Royal Jelly tannkrem. Royal Jelly tannkrem. Þrjár tannkrem, sex bits and pieces, sex G og
O, może tak. Tu są też co jeść na śniadanie, na obiad, na kolację. Tutaj mamy jak wykonywać ćwiczenia.
Bits and Pieces og sex.
A tutaj dalej mamy właśnie, zaczyna się na dany dzień, jest co mamy robić, ile mamy właśnie y, pompek robić, ile rowerków, ile różnych skłonów, przysiadów i tak dalej.
Við, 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 við eina sápu líka.
Wszystko jest tutaj na dany dzień, co trzeba wykonać, także nie zostajecie zupełnie sami, zupełnie sami z tym. E, tutaj są właśnie też przykłady, jak wykonywać koktajle z bananami czy z innymi owocami. Tak szybko mi wleciało w oko z bananami. E, ok, no i tutaj dalej mamy tą samą książeczkę, która reklamuje nam, pokazuje nam właśnie, co jest, co jest w danym zestawie i jakie są różne tabletki i, i do czego są, i kremy na przykład. Polecam krem rozgrzewający przy tym, żeby dokupić, gdyby nas mięśnie bolały. E, co dalej mamy? Dalej mamy cztery litry miąższu aloesowego. To na cały miesiąc już jest, także po jednej butelce na tydzień. Dodatkowo mamy tutaj właśnie fiber, czyli błonnik. O. Tu jest trzydzieści saszetek. W zestawie C dziewięć jest dziewięć saszetek, na każdy dzień jedna. Także tu mamy na cały miesiąc błonnik, żeby się oczyszczać. Do tego mamy...
Þetta er
Aha, okej. Do tego mamy właśnie zestaw cynamonowych ciastek, yy, takich proteinowych. Można wybrać sobie również czekoladowe. Akurat tu patrzę, że są cynamonowe, także zaraz się będę pytać, czy to można jakoś wymienić. A w środku są czekoladowe. Okej, czyli bardzo ciekawa niespodzianka. Aha, okej, zgadza się, wszystko pasuje, tak jak miało być. Jest pięć czekoladowych i pięć cynamonowych. Opakowanie jest tylko cynamonowe, także bardzo dobrze, fantastycznie, bo zawsze warto spróbować, który bardziej lubimy.
Hvað er voða mikið
Do tego mamy tabletki Forever Therm, które właśnie mówiłam, są na troszeczkę podgrzanie temperatury ciała, żeby właśnie tłuszcze się lepiej spalały. Tych tabletek jest sześćdziesiąt i używamy dwie tabletki dziennie.
Lagi sem er.
Það ekki?
Takk fyrir mig.
Takk sömuleiðis.
Bless.
Dwie tabletki dziennie i nie używamy tych tabletek po godzinie osiemnastej. Czyli jednak to ma coś wspólnego z naszym ruszaniem się, prawda, z ćwiczeniami. Forever Garcinia Plus, tych tabletek jest siedemdziesiąt. Tych tabletek jest siedemdziesiąt, także o właśnie patrzę, jak to pokazać, bo tutaj to światło tak coś nie, nie pasuje mi. No nic, o teraz może. Garcinia Plus siedemdziesiąt tabletek i te tabletki z kolei bierzemy jedną, tab- jedną żelkę, bo to jest żelka, trzy razy dziennie, trzydzieści sześćdziesiąt minut przed posiłkiem. I to powoduje, że nie chce nam się tak później jeść. O tak, i to byłoby tu wszystko w tych zestawach.
E, także ja bardzo polecam takie zestawy. One tanie nie są, ale one działają. E, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to ja, ja mogę, możecie się ze mną skontaktować, ja Was mogę wpisać tutaj do mnie, do grupy. E, co to daje? To daje, o, widzicie, żeby nic nie zapomnieć. Już najpierw zapakuję to. Mogę Was wpisać do siebie i co to daje? To daje to, że po prostu będziecie mieć ze mną kontakt, ja zostanę Waszym sponsorem, będę Wam pomagać, mówić o produktach, będziemy się spotykać po prostu gdzieś na Skype'ie, czy prywatnie, w sensie rozmowy telefonicznej, czy cokolwiek. E, będę odpowiadać na Wasze pytania, których będzie na pewno dużo na początku. I, i mówię, tak jak jesteście czy w Anglii, czy w Polsce, czy ten, to jest nieważne, kto będzie Waszym sponsorem, także proszę do mnie napisać. Pod filmem macie link do mojej strony, na której możecie również zamówić produkty. E, to jest firma aloe luisa f l p kropka com i tam możecie po prostu i się zapisać, i napisać do mnie, także to macie cały kontakt do mnie i właśnie w ten sposób ja to zakończę w tej chwili. Polecam. Widzicie, ludzie to kupują i to naprawdę działa, bo to nie powoduje efektu jojo. Właśnie, to nie powoduje efektu jojo. Tu chudniemy bardzo, bardzo spokojnie, powoli, ale później właśnie ta waga nie wraca gwałtownie, tak jak po niektórych produktach właśnie to się zdarza. I pamiętajcie, aloes, który my sprzedajemy, to jest jedyny aloes, który tylko ma taką formę miąższu, bez właśnie tej toksycznej skóry liścia, gdzie wszędzie indziej właśnie tylko taki kupicie, bo nie mają patentu na to. Także pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, na razie, cześć.